Szczęść Boże, trzeciego dnia naszych rekolekcji, sobota. Zbliżamy się do piątej niedzieli Wielkiego Postu. Ta piąta niedziela Wielkiego Postu to jest taka, no właściwie kolejna ze szczególnych niedziel, bo tydzień temu przeżywaliśmy niedzielę radości, niedzielę Letare, czyli połowę, mniej więcej w połowie Wielkiego Postu ta niedziela jest zawarta po to, żeby doświadczyć już jakby bliskości Wielkanocy. Nawet modlitwy mszalne mówią o tym, że naród, czyli ludzie wierzący mają z oddaniem spieszyć ku nadchodzącym świętom wielkanocnym. Piękna, piękna kolekta z mszy świętej czwartej niedzieli Wielkiego Postu. I przychodzimy wtedy do świątyni w połowie Wielkiego Postu. Kolor szat kapłana ma, jest różowy, jako takie rozjaśnienie fioletu, takiej wielkopostnej zadumy, zatrzymania się. I przychodzimy po to, żeby umocnić się na dalszą drogę. Bo czasem tak się wydarza, że w połowie drogi, dokądkolwiek w połowie drogi, w połowie życia, w połowie, nie wiem, seminarium duchownego, ojcowie duchowi nas uprzedzali, że będzie tak zwany kryzys połowy, dlatego mówimy o tym kryzysie wieku średniego, połowa, już właściwie nie wczesna młodość, nie wiek dojrzały, nie starość, tylko takie, taka połowa, że niby jest dobrze, ale często wtedy przychodzi kryzys, bo różne doświadczenia nas z różnych stron atakują i przychodzi, przychodzi kryzys połowy. Przy, dlatego też ta niedziela w połowie Wielkiego Postu nosi nazwę Niedziela Radości, żeby nam pokazać, jaki jest cel naszych wielkopostnych umartwień, jaki jest cel naszego wielkopostnego czuwania i wyrzeczenia, wyrzeczeń, wyrzeczeń różnych, które podejmujemy, że nie jest celem sam smutek czy, czy jakieś trudności, ale że celem jest zmartwychwstanie, które już się zbliża. I dzisiaj w przededniu piątej niedzieli Wielkiego Postu, która też jest szczególna, bo rozpoczyna jakby drugi, drugą część tego okresu, część tak zwaną pasyjną. W pierwszej części, czyli od Popielcowej Środy właściwie do dzisiaj mówimy o nawróceniu. Kościół kładzie nacisk na potrzebę zmiany życia, na potrzebę nawrócenia właśnie, na potrzebę przygotowania się no, czy na śmierć, czy na przyjście Jezusa Chrystusa powtórne, na które wszyscy oczekujemy. A od piątej niedzieli jest tak zwana część pasyjna, kiedy już skupiamy się wyłącznie właściwie, oczywiście no, nawrócenie także, ale skupiamy się prawie wyłącznie na pasji Jezusa, na męce, na rozważaniu Jego męki, śmierci, na mm, zmienia się kolor, zmienia się mm, Teksty pieśni, pieśni są bardziej zwrócone na mękę, pieśni pasyjne, piękne zresztą stare polskie pieśni, które, w których jest cała teologia właściwie zawarta, teologia krzyża i teologia męki, choćby Krzyżu Chrystusa, czy Krzyżu Święty nade wszystko, które ma w ogóle strasznie dużo zwrotek. Znamy może ze trzy, a ona ma zwrotek za dwadzieścia cztery. I w, całych, w całej tej pieśni, że tak powiem, zawiera się taka wiedza teologiczna o męce Jezusa w pigułce. Warto też kiedyś może gdzieś w internecie do takiej pieśni jednej czy drugiej zerknąć, sięgnąć. Zaczynamy więc jutro drugi czas Wielkiego Postu, a dzisiaj drugą część Wielkiego Postu, a dzisiaj Jezus w dalszym ciągu będący na święcie namiotów, inaczej święcie szałasów, albo też na święcie, które nazywamy Kuczki. Jest to takie żydowskie święto, które rozpoczyna się pięć dni po święcie Jom Kippura, dwa tygodnie po rozpoczęciu roku. To święto należy do radosnych świąt i upamiętnia mieszkanie w szałasach i namiotach podczas ucieczki Izraelitów z Egiptu i wędrówki do Kanaanu. Dlatego nazywamy go świętem namiotów. To święto trwa siedem dni i zamyka je dzień ósmy, tak zwany Simchat Torah, czyli radość Tory. W tym dniu obnoszone są w radosnej procesji zwoje Tory siedmiokrotnie wokół świątyni. Ten dzień jest radosnym dniem. Jako jedyny czas w roku nawet dzieci otrzymują możliwość dotknięcia świętych zwojów pisanych świętymi literami, które są dozwolone jedynie kapłanom. Odbywają się procesje z Torą, odbywają się tańce radości z Pismem Świętym. Piękny zwyczaj żydowski i też trochę nas może zawstydzający, czy zachęcający do tego, żeby móc się ucieszyć z Pisma Świętego. Móc się ucieszyć, że każdy z nas może w ręku mieć Pismo Święte, może czytać Słowo Boże w języku polskim, może mieć na własność Księgę Pisma Świętego i, i nikt nam jej nie odbierze. Jakiś czas temu pojawił się w internecie film, jak katolicy w Chinach z tego kościoła podziemnego, czyli prześladowanego przez państwo, dostali w prezencie paczkę z Europy z egzemplarzami Pisma Świętego wydrukowanego w języku chińskim. Kiedy otworzyli, tam było mnóstwo ludzi, to była jakaś wspólnota modlitewna, kiedy otworzyli ten karton z Pismem Świętym, zaczęli brać jedna po drugiej te Biblię, każdy po jednym egzemplarzu, płakać z radości, przytulać do policzka, przytulać do serca i, i ich radość, że mają Pismo Święte, była tak niesamowita, że wywołała w nich takie emocje, że aż ich skłoniła do płaczu.
Warto sobie gdzieś ten film znaleźć, zobaczyć, jak się można i jak się powinno ucieszyć z tego, że mamy Pismo Święte. Kto z nas ma w domu Pismo Święte? Myślę, że większość. Ale czasem jak pytałem w różnych parafiach czy w różnych szkołach, w których uczyłem, kto ma Pismo Święte w domu, to wszyscy mówią, że pierwsze słyszą o takiej książce. I to, i to się dzieje teraz, to są, to jest ostatnie siedem lat. A Pismo Święte, a po co? Przecież w kościele słucham. Pismo Święte, a po co? A no, może się przydać, bo jak przychodzi ksiądz po kolędzie, to trzeba koniecznie położyć Pismo Święte na stole, bo inaczej będzie nieudana kolęda. To nic, że jest nieczytane, to nic, że nigdy nikt do niego nie sięgnął, to nic, że w ogóle nie znamy nawet żadnej księgi Pisma Świętego, ani podziału na Stary i Nowy Testament, to nic, ale trzeba je mieć. Tylko po co? Po co? I zaprasza nas dzisiaj właściwie w tym trochę takim właściwie wstępie do właściwych rozważań, ale te rozważania będą troszkę krótsze dzisiaj. Zaprasza nas Bóg do tego, żeby ukochać Boże Słowo, żeby pokochać Pismo Święte, żeby docenić, jak bardzo ważne jest w naszym życiu Słowo Boga, rozważanie tego Słowa, czytanie tego Słowa. A czy dla nas w ogóle jest ważne? Zastanówmy się dzisiaj, tę sobotę. Czy ważne jest dla mnie, żeby czytać Boże Słowo, żeby je przyjmować, żeby je rozumieć? Jak czegoś nie rozumiem czasami w Piśmie Świętym, bo sobie czytam w domu, to sięgam do internetu, żeby sobie zrozumieć, żeby ktoś mi to wyjaśnił na jakiejś stronie katolickiej, żeby jakaś egzegeza czy wyjaśnienie tego Słowa Bożego było. A jak nie znajdę, albo nie jestem pewien, że strona jest katolicka, co też nie wszyscy sprawdzają, może warto pójść do kapłana, zapytać o rozumienie jakiegoś fragmentu. To jest normalna rzecz. Te fragmenty są czasem trudne, czasem i dla nas są trudne, dla nas księży. Ale może warto tak się zagłębić w Boże Słowo, żeby, żeby je pokochać. Żeby wysłuchanie czytania pierwszego, drugiego, trzeciego w niedzielę i jeszcze psalmu przy okazji, bo to też jest fragment Słowa Bożego, Księgi Psalmów Starego Testamentu, żeby to Słowo Boże nie stało się dla mnie tylko koniecznością. Dobra, muszę wysłuchać, co mają mi do powiedzenia, wysłucham, będę miał z głowy. Żeby, jak to ciągle powtarzam, żeby wejść w głębię, żeby się zadziwić Słowem Jezusa Chrystusa, zadziwić się Słowem Bożym zawartym w Piśmie Świętym. I tak przechodzimy do tematu rozważań dzisiejszych, do tematu, który nazwałem dzisiaj zadziwienie. Zadziwienie, nie tylko Bożym Słowem, ale zadziwienie Bożą nauką, Bożą obecnością.
I tak zacznę od razu z góry, potem będziemy schodzili na dół. Nie jest dobrym katolikiem ten, kto się nie umie zadziwić, komu się wydaje, że już wszystko wie, komu się wydaje, że nic go nie zaskoczy, komu się wydaje, że zna całe Pismo Święte i wszystko rozumie, a potem jak przychodzi co do czego, to on w ogóle pierwsze słyszy, że jest taki fragment. Albo otworzy Pismo Święte i powie, jakie to mądre, rzeczywiście, to jest coś do mojego życia. O, no, a ta sytuacja to już w ogóle jak żywcem wzięta z mojej codzienności. Ileż razy mamy takie sytuacje, że się nie umiemy zadziwić, że coś nam się wydaje tak pewne, że w ogóle y, kompletny luz nam towarzyszy w jakimś przeżywaniu różnych rzeczy. I znowu nie wchodzimy w głębie, nie odnosimy tego, co słyszymy, czy poznajemy, czy spotykamy w życiu do swojego życia. I nic z tego nie wychodzi. I znowu wychodzimy ze świątyni, wychodzimy z jakiegoś nabożeństwa, które żeśmy wszyscy przeżyli, ale wszyscy tylko byliśmy obserwatorami, biernymi. Nikt z nas się nie zdziwił tym, że może coś usłyszał w Słowie Bożym, albo w rozważaniach Drogi Krzyżowej, albo w rozważaniach gorzkich żali. A jak się nie daj Bóg ktoś coś usłyszał, no, coś usłyszał nowego, czego jeszcze nie znał, to się wstydzi w ogóle powiedzieć, bo przecież jak to? Ja tego nie znałem? Ja nie umiem? Ja nie wiem? <laughs> Ileż razy tak mówimy? Znamy to przecież nie tylko z jakichś mediów, memów czy z czegokolwiek innego, ale znamy to z życia. Ja nie umiem? Ja nie dam rady? Przecież ja wszystko wiem, ja wszystko potrafię. A jak czegoś nie potrafię, to Panie Boże, jak tak może być? Przecież nie mogę o tym powiedzieć światu, bo mnie uznają za słabego. Jak Jezus powoływał uczniów, jak uzdrawiał, to zawsze brał człowieka na środek. Człowieka z uschłą ręką mówi, chodź tu na środku, stań, stań tu na środku. Po co tak robił? Po to, żeby pokazać, że człowiek, który żyje w pysze, w pysze wszechwiedzy i wszechmocy, chce się tylko ukrywać. Nie wyjdzie na środek, bo wie, że to grozi porażką. Wie, że to grozi ośmieszeniem. Wie, że to grozi okazaniem słabości. Człowiek pyszny nie, nie będzie na świeczniku. Nie będzie, chyba że będzie wtedy, kiedy ma pewność wygranej. Kiedy wychodzi, nokautuje przeciwnika i wraca do, na swoje miejsce. Wtedy wyjdzie. Ale nie po to, żeby się zmienić. Nie po to, żeby się zadziwić czymś, czego jeszcze nie wie. Albo o sobie, albo o swojej rodzinie, albo o świecie, albo o Bogu, albo o Bożym Słowie.
tylko po to, żeby wciąż wygrywać, żeby, broń Boże, nie doznać goryczy porażki. I dlatego Jezus brał na środek tych ludzi, żeby sprawdzić ich wiarę, ich pokorę, żeby pokazać też wszystkim tym, którzy go obserwowali. Pamiętamy, że Jezus wciąż jest śledzony. Śledzą go faryzeusze, wysyłają swoich ludzi po to, żeby go pochwycili na jakimś złym słowie, na jakiejś mowie i tak dalej. Człowiek, Jezus, Bóg i człowiek zaprasza nas do wyjścia na środek. Czasem przed swoją rodzinę, czasem w świątyni, do tego, żeby móc doświadczyć, jak bardzo zgubna dla człowieka, dla jego duszy, dla jego nawrócenia, dla jego wiary jest pycha, ludzka pycha. I jak bardzo potrzeba pokory we wszystkim, co robimy. I w Ewangelii dzisiejszej uczeni w piśmie, faryzeusze szukają zasadzki, szukają jakiejś wpadki Jezusa, szukają możliwości, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście Jezus jest tym, za kogo się podaje, albo żeby za wszelką cenę do, dowieść, że Jezus jest wichrzycielem, że jest kłamcą, że zwodzi ludzi. Szukają takiej sytuacji, kiedy będą mogli powiedzieć o Jezusie: sprzeciwia się naszemu prawu, co mówiliśmy wczoraj, jest nam niewygodny. Zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. A Jezus przychodzi do każdego z nas i mówi tak: czemuście dali się zwieść? Przychodzi do nas i słowami faryzeuszów, które trochę zmienia, mówi: czy daliście się zwieść tym, którzy knują zło? Ileż razy my w naszym życiu dajemy się zwieść złu, dajemy się zwieść wysłannikom zła, dajemy się zwieść światu, który robi wszystko, żeby tylko się nie zbliżyć do Jezusa Chrystusa, żeby tylko nie posłuchać Jego słowa, bo się okaże, że jednak nie jest świat taki wspaniały. Mówiąc świat, myślę zło. Mówiąc świat, myślę przyziemność. Mówiąc świat, myślę to, co ludzkie, takie niedoskonałe. O tym myślę, mówiąc słowo świat.
Przychodzimy dzisiaj do Jezusa i prosimy Go o dar zadziwienia. O dar zadziwienia się Bożym Słowem. Tak jak ci, którzy zostali wysłani, ci strażnicy, żeby pojmać Jezusa, ale Go nie pojmali, i potem faryzeusze pytają, dlaczegoście Go nie pojmali? A oni mówią piękne zdanie. Zdanie, które mogło nawrócić serca ich wszystkich. Zdanie, które brzmi: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. I dzisiaj to jest zdanie dla każdego z nas. Czy rzeczywiście w moim sercu jest takie przekonanie, że nikt nie ma dla mnie w mojej codzienności, w moich problemach i radościach takich słów, jakie ma Jezus Chrystus? Czy może sobie już wyszedłem gdzieś daleko od źródła życia, od Jezusa Chrystusa, od Kościoła, od sakramentów i wszędzie widzę nadzieję, tylko nie w mojej wierze, nie w Bogu, nie w praktyce religijnej? Może sobie poszedłem daleko od Kościoła. Może uważam, że stojąc za filarem albo w ogóle przed Kościołem jestem, jest, jestem bezpieczny, bo, bo wszystko wiem, bo nie muszę się wystawiać na środek, bo nie muszę się upokarzać, bo nie muszę pokazywać swojej słabości. Dzisiaj nas Jezus zaprasza do tego, żeby, żeby, żebyśmy mogli, umieli, chcieli uznać swoją słabość. To jest podstawa do nawrócenia. Uznać, że jesteśmy grzeszni. Uznać, że nie jesteśmy wszystko wiedzący, że nie jesteśmy samowystarczalni, że nie zawsze wszystko umiemy zrobić. Często tak bywa, że ktoś, jeśli ktoś kogoś uczy, to często daje mu mylne wskazówki albo jakieś, mówi mu jakąś nieprawdę, bo ten uczeń o coś go zapytał, a on nie chciał za żadne skarby świata przyznać się do tego, że, że czegoś nie wie, czegoś nie umie, że czegoś nie pamięta. No, straszne rzeczy. Normalnie człowiek w takiej sytuacji powie, przepraszam bardzo, na ten temat wiem dużo, natomiast tego szczegółu akurat nie pamiętam. Porozmawiamy o tym jutro, dowiem się, doczytam, sprawdzę. Pozwólmy sobie na słabości. Bo jak sobie zaczniemy nie pozwalać na słabości, to się może okazać, że wyjście na środek, to ewangeliczne wyjście na środek, to zaproszenie Jezusa jest dla nas nie do spełnienia. Bo jest w nas tak dużo pychy, że nie możemy sobie pozwolić na słabość.
A tylko ten, kto sobie pozwala na słabość, może stać się przez Jezusa udoskonalony w tej słabości. Bo Jezus takich nas powołuje. Słabych, często chorych. Powołuje nas grzeszących. On przecież wie, że jesteśmy grzesznikami. Każdy z nas jest grzesznikiem, każdy grzeszy. On to wie, on zna całe nasze życie. Nikogo by nie powołał do bycia wielkim papieżem, jak nasz rodak Jan Paweł drugi. Nie powołałby nikogo do bycia świetnym kaznodzieją, świetnym kapłanem, świetnym lekarzem, świetnym nauczycielem czy prawnikiem, gdyby patrzył tylko na nasze grzechy. On nas uzdalnia w tym powołaniu, daje nam łaskę. I do tego nas dzisiaj zaprasza Jezus, żebyśmy się dali zadziwić tym, co jest w nas, Jego działaniem w nas, działaniem łaski Boga, która jest w stanie przemienić naszą pychę w pokorę, która jest w stanie otworzyć nas na ludzi, na świat, na drugiego człowieka, żebyśmy świadectwem swojego życia wszędzie głosili Bożą miłość, wszędzie głosili Bożą obecność. Żebyśmy świadectwem swojego życia mogli powiedzieć: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Słyszałeś o Jezusie? Zapytamy kogoś. Powie: nie, pierwsze słyszę. To chodź posłuchamy Go. Posłuchamy Jego nauki, wcielimy w życie słowa, które żeśmy usłyszeli i będziemy szli na świat i kochali. I dziwili się nieustannie temu, że my, słabi ludzie, jesteśmy w stanie głosić Boga i ktoś dzięki naszemu świadectwu może się nawrócić. Zostańmy z tą myślą przed jutrzejszą niedzielą, piątą niedzielą Wielkiego Postu. Niech nam Chrystus daje łaskę zadziwienia, abyśmy nigdy nie spoczęli na laurach.